Witajcie, Lechici. To jest krótka zajawka. Nowy film się ukazał na głównym kanale YouTube'a, tym nowym, i jeszcze na czterech innych platformach. Linki wszystkie do mnie są, ale absolutnie wszystkie pod spodem i prośba taka, żebyście przetestowali wszystkie kanały, te linki, czy to już działa, czy to już jest spokój z tym, czy odpuścili mi, czy jeszcze nie. Zobaczymy. W komentarzach bardzo proszę to zaznaczyć, czy się otwierają. Następnie są tam też do mediów społecznościowych, też tam proszę zajrzeć, jakiegoś suba albo krótki wpisik zrobić, że działa wszystko, że jest kontakt tym kanałem. No i przypominam przy okazji, że 22 spotykamy się, tak jak tutaj widać, we Wrocławiu, hotel Novotel, ulica Wyścigowa 35 o godzinie 9:59, koncert trzech tenorów, trzech prelegentów, Andrzej Rady, Bartek i Arian opowiedzą w swoich dyscyplinach o najlepszej swojej wiedzy. Serdecznie zapraszam. Tutaj jak widać Andrzej Rady jest organizatorem, numer do niego 667 099 099. Jest też link, można sobie skopiować i już zabezpieczyć miejsce wcześniej. Także zapraszam serdecznie, będzie się działo. To jest pierwsze w tym roku, no i będą następne. Czekam na zaproszenia do innych miast, jak zwykle. No i będą książki, oczywiście kalendarze, ewentualnie coś tam jeszcze. No wszystkie pytania, panel pytań, także przygotujcie sobie, jak być wolnym, jak się nie legitymować, od czego zacząć, jak proklamować autonomię i dowolne inne. Serdecznie zapraszam. To tyle tytułem wstępu. Linki, tak jak powiedziałem, wszystkie skopiować sobie, wejść na wszystkie kanały, zasubskrybować i będziecie powiadamiani, gdziekolwiek się ukaże coś ode mnie, to będziecie mieli tutaj informacje. No i cóż, do zobaczenia już za chwilę, kolejny odcinek, kolejny film na tym głównym kanale, a tutaj zapraszam tymczasem do obejrzenia wczorajszego o Japonii. Myślę, że się spodoba. W każdym razie istotna informacja, bardzo ważna. Nowa potęga militarna się szykuje, 100 miliardów dolarów na zbrojenia, koniec pacyfizmu japońskiego. Także polecam temat, film i zapraszam do oglądania na główny kanał, link pod spodem. Do usłyszenia, do zobaczenia.